Cześć, witajcie, ja jestem Leon i w to piękne, choć nieco już zimne popołudnie wybieram się do Jarkowic, zlokalizowanych w powiecie kamiennogórskim. A impulsem, który skłonił mnie do tej wycieczki, jest wiadomość od pana Jana, który poinformował mnie, że podczas spaceru po lesie natrafił na nietypowe zapadlisko. Nietypowe, bowiem posiada ono górniczą obudowę. Tak więc bez dwóch zdań jest to temat dla Leona. Kilka dni temu na swoim fanpage'u napisałem, że zacząłem szukać samochodu i od razu z waszej strony pojawiła się masa propozycji odnośnie tego, co mógłbym kupić. Od samochodów typowo terenowych po Fiata Multiple, a ja, że tak powiem, uwziąłem się na suwa. Czemu na suwa? Ano dlatego, że dziewięćdziesiąt pięć procent dróg, jakie ja pokonuję, to są drogi asfaltowe. trzy procent to są drogi szutrowe, które mogę pokonać chociażby tym samochodem, a dwa procent to są drogi szutrowe z lejami, takimi jakie są i tutaj. I te drogi również pokonuję tym samochodem, chociaż nie ukrywam, że sprawę załatwiłby zakup chociażby Suzuki Grand Vitary drugiej generacji. Po prostu jadąc tutaj ostatnio zacząłem rozmyślać właśnie nad zakupem nowego samochodu, pokonując dokładnie tą drogę i zastanawiając się, czy aby nie rozharatam miski olejowej. Tutaj mamy wapiennik i przy nim na chwilę się zatrzymamy. Udokumentowane początki Jarkowic sięgają czternastego wieku i są ściśle związane z rozwojem górnictwa na tych terenach. W tutejszych kopalniach wydobywano głównie rudę srebra oraz żelaza, która występowała dosyć licznie, ale tak samo jak i w przypadku wcześniej omawianej lipy, ruda była dosyć uboga, przez co kopalnie funkcjonowały naprawdę krótko. Z kolei ten piec wapienny każe nam sugerować, że w okolicy eksploatowano również wapień. Jakim samochodem bym nie dysponował, w tym miejscu muszę go zostawić i w dalszą podróż udajemy się pieszo. Przy czym póki mam szczątkowy chociaż zasięg, to rzucimy okiem na lidar, na mapkę. Pokażę Wam, jakie obiekty mamy do sprawdzenia. A więc tak, tutaj po lewej stronie, najbliżej drogi, znajduje się pierwsze zapadlisko. Nieco dalej, na, na tym wzniesieniu, na tym zboczu, mamy nieco większe zapadlisko. Być może jest to zapadlisko na przebiegu sztolni, a nieco dalej te, te takie wielkie jakby wżery, jak ja to mówię, to jest również obiekt do sprawdzenia. Raczej nie jest to sztolnia, no ale będziemy na miejscu, no to może wtedy dowiemy się czegoś więcej. A tymczasem szkoda czasu, bowiem robi się powoli już ciemno. No i cóż, ruszamy w drogę.
Tu po lewej stronie docieramy do pierwszego zapadliska, które ewidentnie nie jest tworem naturalnym. Podejdę bliżej, może uda się coś wywnioskować na podstawie pozostałości. No, ciężko cokolwiek powiedzieć, poza tym, że jest tu masa luźnego materiału, ale jestem pewny, że jest to pozostałość po, po pracach górniczych, ponieważ w linii prostej, tam u góry, jest kolejne zapadlisko i właśnie to zapadlisko u góry jest tym szybem, na które natrafił pan Jan. Zanim jednak podejdziemy tam na górę, podejdziemy kawałek bliżej do tego nieco większego jakby wgryzu, jak ja to mówię, jeszcze raz się powtórzę. E, zobaczymy, co jest tam, a następnie udajemy się tam na górę i sprawdzimy, co skrywa ten zagadkowy szyb. Byłem sprawdzić tamto miejsce, ponieważ wydawało mi się, że mamy tam do czynienia z jakąś szczeliną, być może sztolnią, ale to miejsce, ten, ten wżer, bo to nawet nie jest zapadlisko, jest dosyć spore i wątpię, żeby tutaj było wydobywane żelazo lub, żelazo lub srebro, ponieważ jak już wcześniej wspominałem, te kopalnie były niewielkie. Ale będąc przy wapienniku wspominałem, że w okolicy eksploatowano również wapień, a więc być może to wydobycie miało miejsce tutaj. Ewentualnie mamy do czynienia z jakimś kamieniołomem. No tak czy inaczej w tym miejscu nigdzie wejść się nie da, a więc ruszam na miejsce docelowe i być może ten szyb okaże się być o wiele ciekawszy. Najpierw muszę zabrać rzeczy. Ach. Dochodzimy powoli do miejsca docelowego. Tutaj mamy takie nietypowe wzniesienie, które chciałem Wam pokazać z tej perspektywy. A teraz podejdę na górę i pokażę Wam, jak to wygląda od góry. Sprawa wygląda tak, że po lewej stronie mamy to interesujące nas zapadlisko. Z kolei tutaj mamy do czynienia z takim niewielkim wypłaszczeniem, coś jakby specjalnie stworzoną półką. Jeżeli tam trwały prace wydobywcze, to być może w tym miejscu składowano drewno do zrobienia obudowy górniczej lub tutaj po prostu trafiał wydobyty urobek, ruda srebra, żelaza, czy ogólnie ruda polimetaliczna zawierająca różne pierwiastki. No niemniej jednak nasz cel znajduje się tam. Spójrzcie, jak to wygląda. Taki jakby mini, mini wąwóz. Z kolei nasz cel znajduje się tam na samym jakby szczycie, a więc wiele by wskazywało, że na samym początku wejście było gdzieś tutaj na dole, ale ono uległo zawaleniu. No i wejście nagle zrobiło nam się tam u góry. A czemu wejście znajduje się tam u góry? No, za chwilę Wam powiem, jak do tego prawdopodobnie, prawdopodobnie doszło.
Szybkie ujęcie z ręki. Jako że nie chciało mi się obchodzić tego zapadliska jakby bokiem, tylko postanowiłem się wspinać, to przy okazji znalazłem tutaj taką dziwną dziurę. O, spójrzcie, jak to wygląda. Ciężko mi powiedzieć, co jest tam na dole. Teoretycznie widzę już dno, ale niewykluczone, że w tą moją stronę idzie jakiś chodnik. Ewentualnie idzie tam gdzieś naprzód. Ciężko powiedzieć. Delikatnie z tej dziury nam dmucha chłodem, a więc teoretycznie gdzieś powinno być zasysane powietrze. Jednak no, sprawdzanie tego to nie jest robota na już. Po prostu w tej sytuacji byłoby to zbyt niebezpieczne, a więc no, musimy sobie to zostawić na, na inny dzień. Nasz cel znajduje się tam u góry i dzisiaj chciałbym ten temat w końcu skończyć. No i w porządku. Jesteśmy już w miejscu docelowym. Ten, powiedzmy, że szyb ma jakieś pięć sześć metrów głębokości, aczkolwiek niewykluczone, że będziemy mieli tutaj do czynienia z jakimiś odnogami. Wyjątkowość tego miejsca, tego szybu, zapadliska polega na tym, że mamy tutaj górniczą obudowę, która w dodatku spięta jest jakimiś metalowymi klamrami. Dodajmy, że klamrami, które nie były stosowane w okresie, kiedy te kopalnie funkcjonowały. Nie wiem, kiedy ostatnia kopalnia została zamknięta, ale na pewno przed drugą wojną światową. W dodatku ta obudowa, to zabezpieczenie tego, powiedzmy, że no nie wiem, stropu, dzisiejszego stropu, jest również dosyć nietypowa. A w dodatku tutaj mamy taką żerdź. Nie jest to fragment obudowy górniczej, tylko widać, że to jest drzewko, które kiedyś zostało ścięte. No i na tym drzewku mamy taki metalowy drut wygięty w kształt U, a więc wiele wskazuje na to, że ktoś po prostu to wyrobisko udrażniał, a na tym drucie, nie wiem, przewieszona była, przewieszona była jakaś linka, wiaderko, no i oczywiście na górę wyciągano rumosz, żeby dostać się tam do środka. Niewykluczone, że ta obudowa y, również została wykonana już, y, powiedzmy, że bardziej w, cza- w czasach współczesnych, y, właśnie po to, żeby zabezpieczyć te trwające na dole prace. No i skoro już o tym mówię, to należy dodać, że są takie przesłanki, tyle mi tylko wiadomo, że w latach dziewięćdziesiątych na te tereny przyjechała pewna grupa eksploratorów, która postanowiła dostać się do niektórych wyrobisk właśnie w rejonie Jarkowic, bowiem istniały takie, no nie wiem, przesłanki, że Niemcy, wycofujący się stąd Niemcy, w dawnych wyrobiskach górniczych pochowali różnego rodzaju dobra. Głównie mówimy tutaj o, nie wiem, może rzeczach osobistych, jakichś naczyniach, jakichś narzędziach, chociaż są też tacy, którzy twierdzą, że w niektórych kopalniach właśnie tutaj w Jarkowicach zdeponowano kosztowności.
A więc no moim zdaniem mamy tutaj do czynienia właśnie jedną, z, jedną z, takich, z jednym z takich obiektów, które zostały udostępnione w latach dziewięćdziesiątych właśnie, żeby sprawdzić, czy aby nic się tam w środku nie kryje. Dobra, nie przedłużając, zjeżdżam tam w dół i wyciągamy te, te skarby. Pewnie ktoś mi tam zwróci uwagę, że, że schodzę w adidasach, ale to tylko dlatego, że, że mam, że po prostu w adidasach się lepiej eksploruje niektóre takie miejsca. Po prostu w razie czego łatwiej jest wyjść, lepiej po prostu czuć stopę, jak to się mówi. A jeżeli chodzi o budowę, to pokażę Wam ją tutaj z bliska. Te belki jakby powiedzmy, że stropowe idą w tamtym kierunku. Te natomiast są poprzeczne, poprzecznie ustawione, tak jakby ktoś chciał wzmocnić tą stronę. Nie wiem, czemu ta strona nie jest wzmocniona, która moim zdaniem sypie się o wiele bardziej. No i tutaj do dna mamy już jakieś, no nie wiem, cztery metry. Ok, jestem już na dnie. Tutaj pokażę Wam jeszcze raz tą obudowę i te spinki z bliska. Skała strasznie spękana. No a tutaj mamy dno. Niestety. Niestety, bowiem nie widzę tutaj żadnych odnóg. Oczywiście mam ze sobą czujnik wielogazowy, który na razie nie pokazuje żadnych niepokojących sygnałów. No oprócz tego, że pojawił nam się delikatnie dwutlenek węgla, ale naprawdę śladowe ilości. Sieciarz jaskiniowy. Tam dalej zapad, zapadlisko nam się ciągnie. Nie, wszystko wypełnione rumoszem skalnym. Tutaj mamy metalową jakąś, e, może nie linkę, ale właśnie kawałek, ale właśnie kawałek drutu, fragment obudowy, o tej powiedzmy, że górniczej i niestety nic dalej nie ma. Koniec, wycieczka się kończy. Czas na małe, szybkie podsumowanie, aczkolwiek nie wiem za bardzo, co mam Wam powiedzieć, ponieważ liczyłem na coś więcej, liczyłem na jakiś korytarz zawalony z zawałem, ale jednak na jakiś korytarz. Tymczasem okazuje się, że jeżeli no rzeczywiście to wyrobisko było udrożnione w latach dziewięćdziesiątych, to o, lecące lata zrobiły swoje. Ta skała jest strasznie spękana. Tam na dnie również były fragmenty takie odspojone, masa liści, jakichś e, fragmentów drzewek i tak dalej. A więc to po, to po prostu ponownie uległo e, zawaleniu. Niewykluczone, że nawet po udrożnieniu tego, tego zawału, tego czopa, no te dalsze fragmenty ewentualnej sztolni również byłyby zasypane. Ja na początku powiedziałem, że mamy tutaj do czynienia z No, prawdopodobnie z szybem, ponieważ trudno mi jednoznacznie powiedzieć, czy faktycznie był to taki szyb górniczy, którym, nie wiem, na dole mieliśmy sztolnię, tutaj mieliśmy szyb jakiś wentylacyjny, jakiś transportowy. Ciężko, ciężko to powiedzieć, ponieważ jak już wcześniej wspominałem, początki górnictwa na tych terenach sięgają czternastego wieku i jeżeli to jest stare jakieś wyrobisko poszukiwawcze czy też wydobywcze, no to ono zmieniło się pod wpływem czasu po prostu nie do poznania. Niemniej jednak, o, ten temat mamy odhaczony i a jestem troszeczkę <laughs> zawiedziony, nie ukrywam, ale mówię, temat mamy odhaczony i lecimy z resztą. Moi drodzy, jeżeli film się Wam spodobał, chociaż nie wiem, czy mógł się Wam spodobać, to zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ w planach mam oczywiście grubsze tematy. Teraz z uwagi na to, że miałem po prostu wolny dzień, to postanowiłem go wykorzystać na ten obiekt, ale w planach oczywiście mamy inne miejsca. W opisie pod tym filmem znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych, do stron osób, które mnie wspierają, za co oczywiście z góry bardzo dziękuję. No i z mojej strony byłoby to wszystko. Cóż mogę powiedzieć więcej? Do kolejnego. Łukasz, no już możesz mówić. Pakuj, pakuj te sztabki.